Redakcja Tygodnika Oko ma dla swoich czytelników i nie tylko, dla wszystkich niespodziankę na święta. Jak o świętach wielkanocnych spotykamy się na prywatnej działce, osobiście mojej, w dwie osoby, a ze mną, no już celebrytka ogólnokrajowa,
Oj, oj.
Kinga Zawodnik.
<laughs> Dzień dobry, witam serdecznie.
Dieta czy cud? Dieta czy cud? Powiedz, jak w takim razie przeżyć święta wielkanocne, szczególnie teraz w tej naszej sytuacji, żeby, nie, żeby, żeby się zdarzył cud.
I żeby nie przytyć. <laughs> Kurczę, to jest trudne pytanie. Jeśli ktoś by znał odpowiedź, jak wytrwać święta i żeby nie przytyć, to od razu w trybie pilnym trzeba do mnie pisać, ja to chętnie przetestuję. Natomiast mój taki patent to jest bardzo prosty.
Mhm.
Ja ogólnie w okresie takim okołoświątecznym mam taki ogromny lęk wysokości, że nawet nie wchodzę na wagę, <laughs> więc nie wiem, ile było przed, w trakcie i po, <laughs> także polecam.
Ale to jest dobra wymówka.
<laughs>
Mam lęk wysokości, nie wchodzę na wagę. No, luks.
To jest tak.
Nie, ale powiem ci, że twój, twój śmiech, twoja ta ekspresyjność przekazu, no jest no taka, że ja powiem szczerze, no usłyszałem u nas w sklepie, bo, bo my jesteśmy ziomale, no skąd my się znamy?
Mhm. Tak, po sąsiedzku.
My się, my się znamy od lat, to tak gwoli wyjaśnienia. Gmina Kozienice, niech to tak sobie zostanie.
Dokładnie tak.
Ale usłyszałem w sklepie, że, że nasza Kinia jest gwiazdą. No i czym prędzej obejrzałem, bodajże we wrześniu to był pierwszy, pierwsza seria programu Dieta czy cud.
Oj. <laughs> Tak, z zeszłego roku.
Ale zanim ty trafiłaś do tego programu yy, i możesz tutaj się jako w sumie teraz specjalistka wypowiadać na temat różnych diet, bo już ich tam parę co najmniej przeszłaś, nawet kilkanaście, no tak, bo, bo to i druga seria już nagrana jest, tak.
Kilkanaście już nawet, tak, to nie parę to. <laughs> Tak, druga seria jest już emitowana.
Ale Kinia, wróćmy do, do samych początków, bo odkąd ja cię pamiętam, to szczupła taka znowu nie byłaś za bardzo, nie?
No nie, i nie będę też się z tym kryć, nie wstydzę się tego. Od dziecka zawsze byłam puszysta. <laughs> No jakoś po prostu tak, tak było, tak się już urodziłam. Wiadomo, że też popełniałam bardzo dużo błędów żywieniowych, nie ograniczałam się w niczym.
Mhm.
No zresztą wiadomo, no jak na wsi się ograniczać, tak?
No.
Więc <laughs> to jest też jeszcze inna kwestia.
Też nie będę się wstydzić i ukrywać tego, że z powodu tej swojej wagi, wyglądu nie miałam lekko w dzieciństwie. Byłam też wyśmiewana, obrażana i tak dalej. Tyle, co ja łaciny podwórkowej poznałam, to ho, ho, ho. <laughs> Natomiast dzięki rodzicom nauczyłam się akceptować siebie, miałam w nich ogromne wsparcie. No i chyba dzięki temu też jestem w tym miejscu, w którym teraz jestem.
No, twój tata przecież na pamiętnych festynach również u nas e, na wsi, no z wyjątkiem, bo tu miał jednego przeciwnika, czyli Pawła, ale wszystkich kładł na rękę.
<laughs>
To była siła.
No, nazwisko w końcu zobowiązuje do czegoś, no co tu dużo mówić.
Dokładnie.
<laughs> Cieszę się, że został tak zapamiętany. <laughs>
No bardzo, bardzo, bardzo mile myślę. Później wyfrunęłaś już z Kozienic.
Tak, zdałam maturę, wyjechałam do Warszawy od razu, tam podjęłam naukę, zaczęłam też pracować, no i tak powoli, powoli dążę do przodu.
No, no właśnie, ale to podstawowe pytanie, bo na pewno ono się ciśnie na usta każdemu.
<laughs>
No a w jaki sposób znalazłaś się w tym programie jako ta prowadząca taki program?
No właśnie, tak naprawdę to ja sama nie wiem, jak się tam znalazłam. E, Nie ukrywam, że ostatnie...
W kapuście cię znaleźli?
<laughs> Prawie, <laughs> prawie. Nie ukrywam, że ostatnie te trzy lata miałam bardzo ciężkie tak w życiu prywatnym i nawet przez myśl mi nigdy nie przyszło, że mogłabym występować w telewizji, że mogłabym być dla kogoś motywacją, jakimś wzorem, a co więcej, że mogłabym prowadzić swój własny program w T V N Style.
Mhm.
To już w ogóle nie do pomyślenia było. No i jak wiadomo, że dużo rzeczy w naszym życiu dzieje się przez przypadek. No i tak też było w mojej sytuacji. Mogę powiedzieć, że zostałam wypatrzona w moim miejscu pracy, czyli w aptece, przez profesjonalne oko mojej wspaniałej reżyser Katarzyny Dudzińskiej. Kasia zaprosiła mnie na rozmowę, porozmawiałyśmy, później rozmawiałam też z producentem Krzysztofem Toruńskim. Następnie zostałam zaproszona na rozmowę do stacji T V N-u, no i tak zaczęła się moja przygoda.
No i wszystkich ujęłaś tą bezpo-, bezpośredniością, tak?
<laughs>
Bo to...
No, dostaję właśnie bardzo dużo wiadomości na swoich profilach społecznościowych od ludzi, że, że właśnie kochają mnie za taką naturalność, za, za taki entuzjazm, za ten śmiech, uśmiech i w ogóle tą moją energię.
Mhm.
Jest mi bardzo miło z tego powodu, też nie będę ukrywać.
Ale już, ale już jesteś na ściankach, już bywasz przecież i, i, i na y, programach tych porannych.
<laughs>
Y, y, tak, no.
W dzień dobry byłam, tak jak najbardziej, dwa razy już.
Także celebrytką to ty już jesteś.
<laughs> No ja nie myślę takimi kategoriami. Ja jestem e, zwykłą, prostą dziewczyną, Kingą Zawodnik, która walczy o siebie, która spełnia swoje marzenia, powoli dąży do celu. E, czy będę gwiazdą, czy celebrytką, <laughs> zwał jak zwał. No, no nie myślę, nie, nie uważam siebie takimi kategoriami.
Roz, tak jak powiedziałaś, nie było twoim marzeniem y, prowadzenie programu telewizyjnego, bycia gwiazdą telewizyjną, ale miałaś jedno marzenie, które podobno spełniłaś parę lat temu.
Dokładnie.
Takie osobiste i to tak z wysoka.
E, Tak, to była taka najbardziej szalona rzecz, jaką zrobiłam w życiu. dwa tysiące piętnasty rok, jak dobrze pamiętam, lipiec. E, skoczyłam ze spadochronem. <laughs> E, z instruktorem jak najbardziej, tak.
Sama? Czy z instruktorem? Tak?
Mam filmik, zdjęcia, wszystko. E, musiałam to sobie...
Spadochron się otworzył, bo inaczej tak.
Otworzył się! <laughs> Ale prawda jest taka, że jak już te e, drzwi wielkie w samolocie się otworzyły, to ja już nie myślałam, czy ten spadochron mi się otworzy, czy nie. Po prostu żyłam chwilą, czułam się tam taka wolna, taka swobodna. No nie no, po prostu tak wirować w powietrzu, później patrzysz tak na wszystko z góry, no to jest niesamowite przeżycie, polecam każdemu oczywiście.
Ale to był tylko jeden skok, czy powtórzyłaś, tak?
<laughs> Tak, jeden. Y, Na razie tylko jeden. Em, Natomiast nie ukrywam też, że jeżeli e, zrzucę kilkanaściesiąt <laughs> kilogramów, to chciałabym jednak e, kontynuować te sp- e, skoki spadochronowe, może pójść bardziej też w tym kierunku, bo no jaram się tym, to jest fajne, naprawdę.
Mhm. No ja się trochę boję, ale nie ukrywam, że yy, no, paręnaście lat temu pierwszy raz poleciałem samolotem, on samolocikiem.
Mhm.
Tutaj lataliśmy w brzydką pogodę, co prawda, również nad naszymi wsiami. No i to było start na lotnisku w Piastowie.
No. <laughs>
To czułem tak, jakbym razem z trawą, za przeproszeniem, moje cztery litery się tak odrywały. No niesamowite uczucie, to fakt. Natomiast dużym samolotem to już, to już zupełnie inna, inna była atrakcja.
No nie, to no to jest inaczej na pewno też, tak?
Ale wróćmy do, do tych diet. Powiedz, czy któraś z tych diet, którą do tej pory przetestowałaś, no jest dla ciebie, czy w ogóle jest dla osób z nadwagą? Ja też muszę zrzucić parę kilogramów, dlatego sobie wziąłem luźną, luźną koszulkę.
Oj tam, oj tam. <laughs> Żeby nie było widać, tak.
<laughs>
<laughs> E, Prawda jest taka, że każda z diet, e, którą stosowałam, zadziałała, natomiast niestety efekt jojo jak bumerang ponownie gościł w moim ciele.
Mhm.
E, No i to błędne koło tak się toczyło, toczyło i ciągle zamykało. Em, Czy znalazłam jeszcze taką idealną dietę? To jest trudne pytanie. Nadal jeszcze szukam.
Mhm.
Szukam też właśnie tej e, jedynej diety dla mnie, która e, sprawi, że będzie chciało mi się jeść <laughs>
Mhm.
e, i, i będę traciła te kilogramy. E, No i tak jak mówię, jestem na dobrej drodze. Powoli, powoli, małymi kroczkami na pewno e, ten cel zostanie osiągnięty. Też prawda jest taka i mm, zaznaczam to zawsze i wszędzie i mówię o tym głośno, że e, nie da się w krótkim czasie e, osiągnąć spektakularnych efektów e, i to wszystko wymaga czasu, więc tu
Mhm. A już szczególnie plastry, które po czterech dniach czternaście kilo zgubią, tak?
tak, dokładnie.
<laughs>
I jeszcze podrażniają skórę i tak dalej, więc no to już w ogóle badziew, jak nie wiem.
Mhm.
Em, dlatego też tutaj z tego miejsca pragnę zaapelować do wszystkich o taką wyrozumiałość i cierpliwość e, dla wszystkich, nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich osób, które borykają się z nadwagą, że, że, że to nie nastąpi od tak.
Mhm.
Wymaga to czasu, bo wagę musimy tracić stopniowo, no bo to musi też być bezpieczne dla naszego zdrowia, no taka jest prawda.
Czyli Regularne jedzenie, odpowiednie posiłki, ale również sport, ruch.
Oj tak!
No właśnie, ja o, od, widziałem już ciebie na jodze, w sali baletowej, ale myślę, że najlepiej to ci boks wychodzi.
<laughs> Tak. <laughs> Oj tak! Oj, boks, tak, miałam super trenerów, którzy mi w ogóle nie odpuścili. Myślałam, że pójdę, trochę tam poudaję, coś tam, coś tam, a tu nie, nie, to był prawdziwy trening, mocny, wypociłam <laughs> się, kalorie spalone.
No ale tam też tym trenerom te ręce odchodziły, jak, jak tam uderzałaś.
<laughs> No!
No właśnie, byli zdziwieni, że to oni też myśleli, przyszła ta panienka, tam sobie popyka, a tu było na, na poważnie.
Tak, tak. No na przykład strasznie bałam się boksować Mateusza w brzuch, bo mówię, bebechy mu na wylot wylecą, no ale dobra, jakoś przeżył. Piotrek później do mnie mówi, ręką machaj, nogę do góry. Ja mówię, Boże, ręka ci odleci, człowieku, co ty mówisz? Ale nie no, przeżyliśmy i, i naprawdę to jest bardzo fajne. I też to robiłam pierwszy raz w życiu i bardzo mi się to podobało.
Mhm.
<laughs>
Ale czy, czy jakiś sport, jakaś dziedzina takiej no, rekreacyjnej formy tak ci przypadła do gustu, że zamierzasz ją dalej kontynuować?
Tak, jak najbardziej. Na pewno bardzo podoba mi się basen aquaerobik i no teraz wiadomo, mamy utrudniony dostęp do takich miejsc, natomiast bardzo mi się podoba basen i, i nie ukrywam, że chodziłam i pływałam, kontynuowałam.
Mhm.
Pływać też umiem.
Mhm.
<laughs> Umiem, unoszę się na wodzie. Bardzo mi się też podobało morsowanie z dziewczynami. No po prostu to jest już rewelacja. Ewa i Sonia Bohusiewicz tak mnie zafascynowały tym morsowaniem, że, że myślę, że w następnym sezonie na pewno pojadę z nimi jeszcze nie raz. <laughs>
A jakby co, no to mamy nasze kozienickie morsy w Janikowie, czy nad, nad Jeziorem Kozienickim, tak.
No właśnie, tak. <laughs> Też może mnie przyjmą do swego grona.
Nie ukrywam, że, że mam jeszcze lęki, ale tyle już dobrego słyszałem o, o, o prozdrowotnych efektach, że kto wie, ale to chyba trzeba, oprócz tego, że chcieć, to jeszcze mieć taki przykład i żeby ktoś jeszcze, towarzystwo było, prawda?
<laughs> Dokładnie, to jest super sprawa. Naprawdę. Myślę, że tak, bo ja gdyby nie dziewczyny, zwłaszcza Sonia Bohusiewicz, ona mnie tak ciągnęła za rękę. Ja już miałam taki moment, że zatrzymałam się, mówię, nie, nie wyjdę, nie zrobię kroku dalej w tył, tylko będę uciekać stąd. Natomiast fajnie jest mieć kogoś, kto jednak tak będzie cię motywował, no chodź, dasz radę, zrobimy to razem. Na pewno to jest łatwiej, zdecydowanie.
Mhm.
Ale też to jest super sprawa. No i tak jak mówię, boks też jest rewelacyjny. Trochę poćwiczę nad formą, nogę do góry unoszę, <laughs> więc, więc na pewno to będzie fajne.
A powiedz trochę o kuchni, jak, jak to wygląda z twojej perspektywy?
No tutaj mogę wyodrębnić dwa tematy, ponieważ tak, wiadomo, jak każdy program telewizyjny rządzi się swoimi prawami, tak samo Dieta czy cud jest realizowana ściśle według scenariusza, w sensie takim, że są jest czołówka, są napisy, po kolei co, jak ma wyglądać, opinie ekspertów, zdjęcia końcowe i tak dalej.
Mhm.
Natomiast <clears throat> jeśli chodzi o mnie, to ja się bardzo cieszę, bo mam ogromną swobodę w programie.
Czyli idziesz na żywioł.
Idę na żywioł od samego początku do końca, jestem w programie sobą, nikogo nie udaję.
Mhm.
Nie mam też czegoś takiego, że muszę recytować wyuczone wcześniej regułki. Wszystkie teksty są mojego autorstwa. <laughs> Oczywiście popełniam dużo błędów i stylistycznych i tak dalej, natomiast to świadczy...
Ale to jest właśnie urok tego wszystkiego, że jesteś autentyczna w tej swojej wypowiedzi, prawda?
Tak, to, to świadczy właśnie o tym, że nikogo nie udaję i, i za to też kochają mnie moi widzowie. Też wiem, że jeszcze nie wszystko pokazałam. Wiem, że stać mnie jest jeszcze na dużo, dużo więcej. No i wiem, że jeszcze nieraz wszystkich zaskoczę. Będzie ogień, będzie. <laughs> Ale ci-
Czy, czy mam zrozumieć, czy mam to rozumieć, że to nie będzie, znaczy, że będzie jeszcze jak, jakiś inny program? Czy to w ramach tego programu? Hmm?
No nie mogę zdradzać wszystkiego, <laughs> ale można śledzić mnie na moich profilach społecznościowych, na Instagramie, na Facebooku i na pewno tam na bieżąco właśnie umieszczam wszystkie informacje.
Możesz? Aha, rozumiem, tak, bo
No, będzie się działo.
będzie się działo.
<laughs> Będzie się działo.
E, przypomnijmy, e, twój program e, oglądamy w niedzielę.
O godzinie jedenastej to są premierowe odcinki.
Mhm.
Natomiast z tego co wiem, teraz w święta prawdopodobnie będzie przerwa, ale to nie tylko mojego programu i, i po prostu wszystkie, wszystkie programy będą powtarzane. Nie będzie nowych odcinków. Natomiast nie wiem, jak będzie ostatecznie, ale tak właśnie słyszałam.
No ale masz swoją stronę na Facebooku, również na Instagramie, także wystarczy wpisać Kinga Zawodnik Official, prawda, albo Dieta czy cud.
W Instagramie jak najbardziej. I wszystko będzie. Tak. <laughs> Wszystko się wyświetli, zapraszam serdecznie.
Tak, to. No. A powiedz mi, Kinia, co dla Kingi Zawodnik jest najważniejsze w życiu? Tak, już na poważnie.
Ojej, moje całe życie jest poważne. <laughs>
<laughs> No, <laughs> czasami.
Tak, co dla Kingi Zawodnik jest ważne? Na pewno rodzina. Jestem bardzo taką rodzinną osobą i rodzinę stawiam zawsze na pierwszym miejscu. I jeżeli zdrowie nam wszystkim dopisuje, dogadujemy się, to to jest dla mnie najważniejsze.
Mhm.
A drugą taką sprawą ważne jest dla mnie to, że swoją osobą, swoim podejściem do życia zarażam taką pozytywną energią i wywołuję uśmiech na ludzkich twarzach. To jest naprawdę, no to jest miód na moje serce.
No to, że dokładnie tak jest, to ja, nie tylko ja jestem w stanie potwierdzić.
<laughs> Dziękuję bardzo.
A <laughs> powiedz mi jeszcze już tak, no bo będziemy się zbliżać do końca.
<laughs>
Co chciałabyś naszym widzom, czytelnikom, słuchaczom, tak już.
Drodzy Państwo, może tak sobie siądę, żeby było mnie widać. <laughs> Drodzy Państwo, Pragnę powiedzieć każdemu, że nieważne jest to, ile razy upadamy, ważne jest to, ile razy się podnosimy i możemy milion razy upaść, ale za milion pierwszym się podnosimy, poprawiamy koronę i zasuwamy dalej do przodu, walczymy o siebie i e, mam nadzieję, że do każdego moje słowa dotrą i naprawdę będzie pompa u każdego. E, natomiast z okazji zbliżających się świąt życzę wszystkim naprawdę dobrego. Wiadomo, że te święta będą się różniły od tych z lat ubiegłych, natomiast mam nadzieję, że te wartości rodzinne zostaną zachowane i spędzimy to w swoim zaciszu domowym jak najlepiej, także wesołego alleluja dla każdego.
Czego i tobie, i nam wszystkim życzymy.
I Państwu życzymy.
Do widzenia.
<laughs> Do zobaczenia. Ale zaraz, chwila, chwila, ty przecież też prowadzisz jakiś program kulinarny.
No tak, to Smaki Ziemi Kozienickiej, już siedem odcinków, ósmy właśnie za chwilę na święta będzie wyemitowany.
Mhm. Wow.
No to jest no kulinarny na pewno, bo, bo gotujemy, bo gotujemy.
To, <laughs> to umówmy się tak, że nam...
Ja, ja, ja wiesz, w sumie tam pomagam tylko paniom z kół gospodyń wiejskich z terenu powiatu, gminy Kozienice.
<laughs> Aha.
Warto popatrzeć, może czegoś się tam nauczysz, aczkolwiek dietetyczne to one nie jest.
No właśnie, zrobimy tak, że następnym razem ty ugotujesz, ja przetestuję i sprawdzę, czy można schudnąć.
O!
<laughs>
O! I to jest myśl.
No. Do zobaczenia.
Dzięki. Hej.